Hej, witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z My Time at Portia. Jest to 20 któryś już odcinek i moi drodzy, chciałabym Wam powiedzieć, że zostały nam 3 dni i kończy nam się wiosna, czyli jesteśmy już tak jakby prawie 1/4 roku w naszej Portii. Jak tutaj widzimy, kończą nam się tutaj kopalnie, więc moglibyśmy się udać do nich jeszcze. Zobaczymy, czy nam się tutaj to uda. Dzisiaj priorytetowo chyba spróbujemy pomóc farmie drzew. Wydaje mi się, że uda nam się dzisiaj to zadanko zrobić. Oczywiście pójdziemy po jeszcze jedno, bo dzisiaj jest chyba piątek. Dobrze patrzę? Dobrze, dzisiaj jest jeszcze piątek, więc jeszcze możemy sobie wziąć jakieś zadanko. Na ten Bumble Lift nadal czekamy na blueprint od Petry oraz no jeszcze oczywiście będziemy musieli sobie Assemble Station polepszyć na level drugi. I czekajcie, i co tutaj jest? A tutaj musimy poczekać po prostu tydzień. No z tym zadaniem nic niestety nie zrobimy. Jak każą czekać, to trzeba czekać. Tutaj sobie zbierzemy to, co możemy. No patrzcie, możemy sobie z jabłek robić staminę i chyba te jabłka przerobimy na tą staminę, ponieważ skoro już je mamy, to w większości możemy sobie przerobić. Także z 5 jabłek zostawimy, gdyby byłyby do czegoś potrzebne, a reszta niech nam się po prostu robi. Tutaj sobie zbierzemy to i zasadzimy. Tylko że tak, ja mam jedno tylko do zasadzenia, a jeszcze potrzebujemy jednego. Więc sobie to wszystko tutaj posegregujemy. Weźmiemy sobie jeszcze plony, oddam te jabłuszko jakieś. Mam jakieś spaghetti klasyczne, nie wiem skąd się ono nam wzięło, ale je weźmiemy do produkcji, tylko ono co nam daje atak, czyli bardziej to będą produkty jedzenie zdrowie. Halo! Dobra, przełożyć muszę. Jeszcze nawozy, no to nam do nasion. Nie wiem, ile tam nam potrzebne jest. 4, nie wiem. Zobaczymy. Tutaj jeszcze weźmiemy sobie jedno nasionko oczywiście. No tak jak też widzicie, to jeszcze wszędzie już mamy, chyba wszędzie mi się wydaje. Dobra, teraz jeszcze tutaj gdzie tam możemy, to jeszcze dodamy nawozu troszkę. Zabrakło nam jednego, no niestety. Nie chce mi się tego jednego tam dawać. Mam być szczera. Okej. Tutaj sobie wszystko porobimy jeszcze, posprawdzamy, pozbieramy, pododajemy.
Co tam tylko i wyłącznie możemy. No. Ja powiem wam, moi drodzy, mam tak dużą ochotę wam nagrać już jakieś inne gierki na kanale. Tak wielką ochotę, ale cały czas sobie myślę, no wypadałoby się pouczyć. Poza tym za niedługo coś tam mówili o tym, że mają być matury online i większość szkół bierze w tym udział, ale moja szkoła jak zawsze postanowiła się oprzeć temu i nie, ona nie będzie w tym brała udziału, bo będziemy mieć normalnie lekcje, na których będziemy mieć sprawdzoną obecność. I tak samo ja wam mogę powiedzieć na przykład, że w mojej szkole, ja pomimo, że lubię swoją szkołę, to w tym roku nie wiadomo, co się stało, bo nie mieliśmy, mieliśmy tylko jedną maturę próbną, gdzie normalnie większość szkół ma 3. My mieliśmy tylko jedną, bo a to był jakiś rodzic zgłosił do kuratorium coś i nagle dyrektor całkowicie spękał i nie było, a to coś tam, a to taka wymówka, a to taka. Niby się większość osób pewnie młodszych zapyta, ale czemu się nie cieszysz? No nie cieszę się, bo chciałabym napisać próbną maturę, bo ona jest po to, żebym się mogła sprawdzić. No ale cóż, taką szkołę mam i <laughs> nic z tym nie zrobię niestety. Okej, sobie tutaj wszystko porozkładamy i ten gramofon. I co będzie z tym gramofonem? To jest Simple Circle, 4 hardwoody, okej, 4, Simple to będzie w dyski, 2 chyba i jeszcze w blachy, chyba 9 mi się wydaje, że jest potrzebne. 9. Ok, i mamy już tutaj loudspeakera. Petra mówiła, że nie wiadomo, czy on zadziała w ogóle, więc to też sprawdzimy sobie na pewno. Była pewna co do boomboxa, ale boombox to raczej tylko hałas zrobi, więc postarajmy się, żeby też tam nie wiem, czy to jest Kiwa, czy któryś tam, nie, chyba ten Dawa jest, żeby miał trochę przyjemności z tego. Loudspeaker. Antoni. Weźmiemy to. Okej, czy to. No i tak, moi drodzy, możemy tego loudspeakera tutaj oddać.
Dobra. Jemu damy jutro rano, bo i tak nie będziemy musieli wykonywać tych rzeczy. Więc to jemu już jutro damy, już trudno. Stawimy sobie tylko rzeczy tam do robienia. A mianowicie chyba najbardziej to musimy sobie te copper blade, ale są wstawione. Dobra, to może jeszcze nawet mu dzisiaj oddamy to. A teraz sobie pojedziemy na farmę drzew. Tutaj coś, ktoś deliver. Okej, no dobra, to możemy jeszcze najpierw tutaj sobie pojechać. Ja, moi drodzy, sobie przygotowałam też herbatkę tym razem, bo no trochę mnie gardełko boli od rozmawiania cały czas. Nie jestem jeszcze po prostu do tego tak przyzwyczajona.
If you have some time, can you help me deliver some medicine?
Tak. Doręczymy, tylko musimy sobie sprawdzić komu. To nam się też będzie pokazywać na mapie. Mam taką nadzieję. Misję. I tak, Gale'owi, Albertowi i Sam. Czy pokazują nam się te osoby na mapie? Ależ oczywiście, że nam się pokazują na mapie. Dwie są nawet tutaj. Trzecia właśnie gdzieś się przemieszcza, więc najpierw skoczymy do tej trzeciej. Tylko jeszcze najpierw Arlo, jak już jesteś.
People in town are feeling great about. Hi.
Dobra, Arlo, bo nam sam ucieka.
It really is a nice present.
Proszę.
Those two again? Don't worry. The Civil Court. Hey, kid, how come you're the one delivering?
Okej, no tam wiem, że przeklikałam, ale no mówiła o tym, że znowu się Hazentas pojawił. Coś tam, coś tam, coś. Coś tam, coś tam, coś. No jakbyście chcieli wiedzieć to. Dobra, Gale'owi.
Ah, is this the remedy for the water poisoning from Phyllis? I really need it. What? The citizens are really enjoying the addition of the streetlights. In fact, some are even asking us to install more across the countryside as well. Unfortunately, we don't have that sort of budget.
Okej, no tutaj Gale jeszcze wspomniał o tych lampach, które montowaliśmy, że wszyscy mówili, że jeszcze potrzeba by tej na obrzeżach chyba. Nie, oczywiście nie doczytałam, ale że potrzeba by jeszcze więcej, ale no niestety budżet naszego miasta nie jest aż tak wielki.
This from Phyllis?
Jeszcze Albertowi.
Oh, thanks, mate. Seems like she still cares about me. But why has she been avoiding me lately? Strange.
Tutaj avoiding to chyba jest unikać, że Philips unika Alberta. Więc jest to ciekawe, może tu będzie jakiś wątek miłosny, bo tutaj jeszcze tego nie odkryłam, ale na przykład w Stardew Valley było bardzo dużo takich pikantnych smaczków, które się odkrywało z czasem. A tutaj będziemy jeszcze musieli powiedzieć, że ukończyliśmy, ale to już zaraz sobie tam do niej skoczymy. Dobra, a teraz zostało nam do farmy drzew.
Hello. Goodbye.
Okej. Dobra.
Will this actually work?
O.
I'm afraid of using relics. The church told us to use as little of them as possible. Bad things happen when they're used.
No i tutaj nam mówią, że Dawa się pyta, czy to w ogóle zadziała, a Adit no mówi, że Kościół jednak mówi, że nie powinno się tego używać.
You're afraid of everything. We have no other choice. Go ahead and try it.
A widzę, że nas tutaj bije nietoperzyk. Z nim rozprawimy. Ale teraz widzę, że z dwoma się musimy rozprawić. No niestety <laughs> troszeczkę obijały naszych kolegów, którzy nie robili sobie z tego nic totalnie. Loudspeakera mamy. O! Świnka malutka była.
They actually left. I can't believe it. Here's your commission fee. You've earned it.
That actually worked! <laughs> Wow! Maybe I'll order a couple of these from you in the future. Now that the panbat issue has been resolved, we need to move quickly to heal our trees. The panbats took a lot of water and nutrients. We need a fast way of restoring them. We'll commission you for this job. Can you help us?
No i tutaj nam Adit mówi, że przez to, co tutaj było, czyli przez te panbaty, drzewa trzeba szybko uleczyć, ale że mamy problem z wodą i tak dalej, to mamy tutaj dla nas zadanko.
Thanks! Petra mentioned she knew something about an irrigation system before. Maybe you should chat with her.
O, widzę, że mamy tego loudspeakera, więc będziemy go mogli oddać.
Aha, to jeszcze jest zamknięte. No i to powiem wam, że nieźle się składa, nie musimy robić kolejnego. Ale będziemy też musieli oczywiście do Petry jeszcze skoczyć z prośbą o ten jakiś system chyba nawadniający. Tak mi się przynajmniej wydaje. Przy okazji jeszcze Philips odwiedzimy. No widzicie, ta gra jest taka, że chodzimy z jednego <laughs> punktu do drugiego i cały czas nam jakieś przybywają zadanka. Ja już podejrzewam, że będą potrzebne dyski, więc wezmę sobie ich więcej po prostu na wszelki tutaj wypadek. I biegniemy najpierw sobie tutaj jeszcze do Antoniego, żeby mu dać ten Landlaukera. O, sobie tutaj robi chyba przerwę.
Hello.
Dostaliśmy tylko troszeczkę pieniędzy. Tak, wiecie, nie za dużo, nie za mało. W ogóle sprawdzę, ile mamy, bo może byśmy już sobie powiększyli... O, będziemy mogli sobie powiększyć działkę, więc może jak dzisiaj nam się skończy energia, to zrobimy. Ale nie obiecuję tego. No bo nie ukrywam, że będziemy sobie też musieli, żeby zrobić po prostu ten Assembly Station drugi, będziemy musieli... A, miałam jeszcze tutaj iść, a tu Oliwia. Najpierw wchodzimy już tutaj, jak już tutaj idę. Ale nie ukrywam, że po prostu, żeby zrobić ten Assembly Station, potrzebne nam będzie miejsce, którego nie mamy. Kompletnie nie mamy miejsca na naszej na razie farmie. Filip.
All delivered? Nice. This is my personal thanks to you for all your support.
A, nie widzieliśmy.
If
Wiecie, źle się ustawiłam. Philips chyba nam przesłała buziaka. No, moja wina niestety, ale wiecie, jak to się szybko leci i klika, to tak zazwyczaj bywa. No cóż. Dobra. Teraz możemy sobie porobić trochę parkurów. Okej. Okay. Ale normalnie przez skałę przeskoczymy, ale przez taki murek to już się nie da wskoczyć. Na niego skoczyć. Gdzie jest Petra?
Something to revive the trees. The ancients used many elaborate irrigation systems. I've read quite a bit about them. For this, we'll need 6 data disks. Since you're building an irrigation system, you'll need something called a small engine. It's the machine that drives our cars and flies some of our planes. We don't have... I can actually get some reading done under the streetlights now.
Okej, no to
You have them. Great.
Petra nam mówi, że po prostu, że zrobi nam ten diagram, postara się z tych 6 datadysków odzyskać coś, ale będzie nam do tego potrzebny Small Engineer, więc moi drodzy, też to oznacza, że będziemy się musieli udać do Hazel Ruins na pewno, nie, przepraszam, Switch Ruins, ale to w jakichś tam innych odcinkach. Teraz z racji tego, że nam się właśnie kończy już powoli abonament, ja to tak nazwę tutaj w tych Abandoned Ruinach drugich, to pokopiemy jeszcze sobie trochę, co by tam, wiecie, nie było za mało. Jeszcze będziemy mogli na przykład jutro, jak będzie czas, pokopać w tych pierwszych, bo one też nam się kończą. No i co? No i niedługo będzie już lato. Nie wiem, czy ten cotton, ale ten cotton chyba jeszcze lato rośnie. Jak nie, no to już, no, trochę będzie smutno. Ale cóż, no bywa też i tak. Tutaj sobie troszkę pokopiemy. Ale nie, no wydaje mi się, że jeszcze rośnie. Nie wiem, czy wy coś widzicie, ale ja kompletnie nic nie widzę. Kompletnie nic. Znowu ta cisza. Wiem, ale jak kopę surowce, to czasem się tak zamyślam. Albo przy jakichś takich łowieniu ryb, czy przy czymś, czym się trzeba zająć i skupić, bym tak powiedziała. Okej, tutaj trochę magnezjum ore też sobie wydobyliśmy. Jeszcze możemy sobie pokopać trochę.
Tutaj trochę, powiem, że trochę będziemy mieli zapas tego. Mam nadzieję, że nam wystarczy na dłuższy czas, nie będziemy musieli w najbliższym czasie sobie chodzić po ruinkach. Teraz pokopiemy. Ale to są tylko moje nadzieje. Jakaś tutaj taka większa ruda nam się tego zebrała. To jest, kiedyś kopaliśmy sobie, o, ten iron ore i ja myślę, że tego irona jeszcze trochę pokopiemy, no bo jednak on się nam bardziej trochę przydaje niż ten magnezjum. Przynajmniej na razie. Pewnie magnezjum nam się będzie później przydawać też. Okej. Już powiem, że już nam się powoli kończy energia. A jeszcze level sobie zdobyliśmy, zaraz coś, jakiś punkcik dodamy. Jakiś no cooking recipe. Okej. Jak wam chciałam powiedzieć, że wydawało mi się, że jakoś teraz tak gnam z tą fabułą tej z wami, mimo że miałam być powoli, ale tak sobie patrzę, że wiosna nam się już kończy i tak w sumie wcale nie jestem dużo wcześniej z tą fabułą niż byłam. Więc o, mały upadek z wysokości. Okej, a tutaj jeszcze mamy kawałek. Trochę uderzeń. 7, 5, 3 i koniec. O, i tutaj sobie mamy jakiś punkcik do dodania, tylko co by tu dodać? Endurance, a to będzie chyba to, jak sobie biegamy gdzieś, że mamy po prostu więcej. Setting. O, tutaj coś. Born to Ride.
No jest tu bardzo dużo rzeczy, które moglibyśmy sobie pododawać. Ja myślę, że sobie dodamy w damage, bo ten będzie nam za niedługo znowu potrzebny. No pewnie za niedługo, mówię tak pewnie, będziemy mieli za jakiś czas misję też do wykonania. Dobra, a teraz, tak jak mówiłam, lecimy sobie do naszego domku, powiększymy farmę, bo możemy, bo nas na to stać, i sobie troszeczkę porobimy różnych rzeczy, czyli sobie właśnie poprzekładamy trochę na tej farmie, spróbujemy się sobie posortować, chociaż no będą potrzebne nam przełożenie niektórych rzeczy, tak jak Assemble Station, które będziemy przekładać dopiero jutro sobie tam, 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 tam. No i moi drodzy, patrzcie, co się w tym momencie dzieje, jeżeli chodzi o powiększenie. No, dostaliśmy bardzo duży kawałek. Ja sobie myślę, że tutaj będziemy mieli domek i koło domku od razu Assemble Station, więc uprawy myślę, że sobie tutaj przeniesiemy tutaj na ten róg, a te wszystkie piecyki będą tutaj gdzieś z boku. A, jeszcze tak trochę bardziej możemy. Okej. Wiem, że ja mogę sobie je pozbierać do ekwipunku, ale mi się wtedy wszystko zanuluje, co tam się robi. Więc w sumie wolę przenosić pojedynczo. Też pozbieramy z nich rzeczy. Wolę nie. O, patrzcie, w tą stronę też może być. Czekajcie, to muszę po prostu... Nie. Tak, wiem, że będę kombinować. Okej. O nie, czekajcie. Nie, chyba tak się nie uda mi się tego zrobić. Dobra, mniejsza. O nie, właśnie <laughs> zrobiłam to, co wam mówiłam, że nie chcę tego robić. I schowałam sobie to. Czekajcie, te mogę sobie, o, patrzcie. Wystarczyłoby trochę poczytać tego, co pisze na dole. No, a nie jakoś dziwnie próbować samemu zrobić coś. Wszystko na opak. Dobra, tutaj dodamy, nie pamiętam, co tu się robiło, więc nie wiem, czy tu karbon nie był.
Chyba karbon będziemy kupować. Dobra, tutaj jeszcze weźmiemy sobie, podniesiemy. Nie, nie F, tylko T. Okej. F. O. Nie wiem, katery sobie możemy w tą stronę może poukładać. To już nam coś zrobiło. Okej, tutaj drugi. Te dolniczki jeszcze. Tak jak mówiłam, ja sobie je zrobię tutaj. Będziemy mieli taką mini faremkę. Też teraz tak sobie myślę, nie chcę robić, że tutaj fajnie by było mieć jakieś zwierzątka, więc teraz tak się zastanawiam, co z tym zrobić. Ale najwyżej może zwierzątka sobie postawimy przed domem. No nie wiem, nie wiem. Najwyżej wiecie, jakiś tam odcinek znowu będę to wszystko przestawiać i zmieniać. Jak to ja. Po prostu. To się zmieści jeszcze? Zmieszczą 3 rzędy. Okej. Chyba, że wiecie, chyba, że tutaj nam zabraknie jeszcze jedno, musimy to mało wyprodukować. A nie, czekajcie, nie zabraknie, ale tak czy tak będziemy musieli jedno wyprodukować. O, no, pójść spać już powinnam. Wiem, wiem. Powinnam. Ewentualnie najwyżej sobie, wiecie, zrobimy tutaj tą farmę, tutaj tak, o, i dotąd, a tutaj sobie przeniesiemy, chyba tak zrobię nawet. Ale to już chyba nie dzisiaj, bo czasowo widzicie, że coś nam nie... Oj, nie, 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 nie. F. Podniesiemy i ja sobie to przeniosę, o, tutaj, w tą stronę. I tu będziemy mieli sobie po prostu, a tam będziemy mieli zwierzątka. A nie będę chyba tego podnosić, bo nie wiem, co by się stało, czy by mi to do ekwipunków złożyło, czy nie.
No ale jak widzicie, no nie udało się do końca tego wszystkiego poprzestawiać. Może w tym odcinku jeszcze tutaj porobimy jakieś porządeczki i zobaczymy. Ale na razie się chciałabym w tym odcinku w następnym. Ale na razie chciałabym się z Wami pożegnać, podziękować za dzisiejszy odcinek, za to, że mnie oglądacie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli macie jakieś uwagi, piszcie mi to w komentarzach. Ja zapewniam Was, że mimo, że nagrywam dużo na zapas, to ja to wszystko czytam. Tak jak widzicie, zazwyczaj dostałem serduszka do komentarzy i odpowiadam na te komentarze. Tyle jest po prostu, ile jestem w stanie odpowiedzieć na te komentarze. A w tym momencie chciałam Wam podziękować i się z Wami pożegnać i zachęcam do obejrzenia poprzednich odcinków, jak i kolejnych. Pa, pa!